Chciałam się porozmawiać z dziewczynami na temat ubioru do szkoły i malowania do szkoły. Jak wiecie, zapewne rodzice, nie wiem, czy wam też tak mówią, czy nie, ale mi mówią, że mam się nie malować do szkoły nawet paznokci. No ale no czasem mówię, no dobra, jak mam dobry humor, mama to to no byś się malała, jak sobie tam nauczyciele nie krzyczeli, zobaczysz. Ja mówię, no dobra, dobra, nie będą krzyczeli, nie będą. No i no i maluję się czasem do szkoły, no jak mają dobry humor, a jak zło, no to niestety nie, bo nie chcę im robić nic na złość. Nie wiem, czy wy też malujecie się do szkoły, czy nie. Właśnie bym się chciała od was dowiedzieć, jak wy malujecie się do szkoły, może z jakiejś propozycji skorzystam i się umaluję tak do szkoły. Ja obecnie maluję się do szkoły kredką i tuszem do rzęs. Tylko obecnie tym, no i tam paznokcie, dzisiaj mam pomalowane paznokcie na żółto, pękającym lakierem. Ale co, na, na zimę już mi tak nie wypada się malować takimi jasnymi kolorami, więc y, muszę kupić sobie jakiś taki ciemniejszy, więcej pon, taki ponury, więcej kono, kolor, tak? I, i tyle, no. A moda. Moda. Szkolna moda, tak mogę powiedzieć. Ubiór do szkoły. Zależy jak jest, jaka pora roku, tak? Bo tak zależy, w zimie się nie bierzemy w króciutkie rękaw i krótkie spodenki, prawda, do szkoły. No. Więc zacznijmy może od lata. W lato ubieram się obecnie do szkoły takie rybaczki, jeansy, no takie rybaczki, jeansy, takie szelki do tego, taka, no po prostu takie ryb, rybaczki, no jak to powiedzieć, no. Ogrodniczki takie ubieram, tak? Takie ogrodniczki. Ubieram ogrodniczki do szkoły i do tego takie e, ładne e, balerinki. E, I to wszystko jest bardzo ładnie wygląda i tylko make-up, trochę make-upu. E, no i trochę pomalowane paznokcie oczywiście pod kolor butów. Jakieś dodatki tam, bransoletki, naszyjniki i tak dalej też ubieram. No a w zimę ubieram się oczywiście. Ja ubieram się najczęściej, lubię bardzo ubierać jeansowe takie rurki. Ostatnio mam takie z H and M-u fajne kieszonki, z tyłu są takie fajne kieszonki z tyłu. Lubię bardzo te spodnie. Są fajne, z wysokim stanem bardzo. Są bardzo ciasne dla mnie. No, mam, mam e, rozmiar mały. Jest taka chudziutka, jak nie wiem, a mówię, że za chuda. Chudziutki rozmiar. Te spodnie mam takie prawie do pół brzucha. Tak fajnie to wygląda. Ja na to pod bluzkę taką białą zakładam, taką myszką. I na to kolczyki różne i no i szpileczki. No i bardzo to ładnie wygląda. No szpileczki, no takie kozaczki, kozaki takie, tak? Kozaki, taka bluzka z myszką i tak to wygląda, taki płaszczyk fajny, yy, taki czerwony do tego mam i, i takie czarne kozaczki. I to bardzo ładnie wygląda.
Bardzo fajnie mi się to podoba. Oczywiście każdy z nas ma swój styl, swój gust. Ja obecnie nie mam swojego takiego stylu, że na przykład po, takim pokieruję się takim przykładem dosyć takim dziwnym, no ale może być emo. Obecnie ja nienawidzę emo. Bardzo nie lubię emo, no ale cóż, ktoś lubi, no to lubi. Ja tam nie lubię i nie przepadam za emo. Gdy tak się tną w ogóle, no ale cóż, no co zrobić. Ich ubiór. Jezu, jak oni się ubierają, to ja po prostu, Boże, nigdy bym tak się nie ubrałam. Ale nie wiem do tego, że tak się ubierają, niech się ubierają jak chcą, robią, robią co z sobą, co chcą. I ja jestem taką zwykłą dziewczyną, która ubiera się tak jak normalne dziewczyny, a nie się wywyższam, tak? Jestem normalną, zwykłą dziewczyną, która ubiera się jak dziewczyna, nie krytykuję innych. Macie jakieś pomysły na, na make-up, czy tam na ubiór, piszcie w komentarzach, jak chcecie filmiki, piszcie w komentarzach. Ja o wszystkim opowiem. No i proszę o wyrozumiałość, bo to jest mój pierwszy filmik i mam nadzieję, że nie ostatni. Może następny odcinek nakręcę, nie wiem, o gotowaniu, nie wiem. Jakieś kuchnie, jakieś przepisy podam, no nie wiem, swojej własnej roboty, no nie wiem, zobaczymy zresztą. Jeżeli chcecie tej kuchni, to napiszcie w komentarzu, ale a jeżeli chcecie o czymś innym, to oczywiście napiszcie to, może wybiorę to co, co innego, nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie dziękuję, że wysłuchaliście te pięć minutek, no, nawet niecałych. I mam nadzieję, że podobało Wam się. Dziękuję. Proszę jeszcze raz o wyrozumiałość i o komentarze. Dzięki, cześć.